Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek, na który czekaliście już od dawien dawna, miał się pojawić z rok temu, może nie z rok temu, ale z pół roku temu. Dzisiaj, nie przedłużając, porozmawiamy o balustradach, jak zamontować, jak przygotować, z czego zrobić, jeśli chodzi oczywiście o drewnianą. Tak więc zapraszam do oglądania. Mam do wykonania schody, które będą, stopnice będą dębowe, podstopnica będzie biała, cokoły również będą białe. Do tego muszę zamontować właśnie balustradę, która będzie się składała z, pierwsza sprawa, z białych tralek, które już są gotowe. O tralkach za chwileczkę porozmawiamy. Na razie mówię tylko i wyłącznie, z czego się składa. Druga sprawa, z poręczy, która będzie dębowa i będzie miała taki kształt. Ten kształt nazywa się omega, występuje w, dwa, w dwóch wariantach, mniejsza, większa, akurat u mnie jest mniejsza, ona ma tutaj przy podstawie niecałe pięć centymetrów, jakoś tak z tego co dobrze pamiętam, oraz słupków dębowych, e, które też będą w kolorze naturalnym, w takim samym jak poręcz, czyli tylko i wyłącznie tralki będą pomalowane na biało, żeby pasowały zarówno do podstopnic, jak i cokolików. Pierwsza sprawa, porozmawiamy o samej poręczy. Tutaj wzorów poręczy może być naprawdę dużo. Jeśli one są, y, mają przekrój jakiś prostokątny, przyoblony lub wręcz kwadratowy, y, to najczęściej wykonuję je sam. Jeśli kształt, tak jak w tym wypadku, jest kształtem omega, po prostu je kupuję. U mnie tutaj pod Krakowem jest bardzo dużo producentów takich wykończeń i można kupić takie wykończenia właśnie w stylu poręcz dębowa w tańszych pieniądzach niż ja bym je sam przygotował. A jeśli ktoś się specjalizuje, tak jak Wam nieraz to mówiłem, jak się ktoś w czymś specjalizuje, może obniżyć koszta i to nie jest żaden wstyd, że można po prostu kupić gotowy produkt i tak go później trzeba zamontować. Więc dzisiaj się na samej poręczy nie skupiam. Tak samo Wy, jeśli chcecie zamontować poręcz we własnym domu, a nie macie do tego narzędzi, nie macie umiejętności, nie wiecie, gdzie kupić długą tarcicę, bo tu najczęściej elementy są długie, tak jak w moim wypadku będą dwie poręcze prawie na trzy metry, więc wcale nie takie najkrótsze.
to warto się posiłkować elementami, które są gotowe. Poręcz mamy załatwioną, przejdziemy do tralek, które również są już gotowe. Są na takich podstawkach, bo łatwiej mi się w ten sposób maluje. Ja je wykon-, pomimo że schody są w całości dębowe, e, oprócz podstopnicy, mówimy o stopnicy, to tralki wykonałem z jesionu. I pytanie, dlaczego jesion, a nie dąb? Dąb, jak wiecie, jest porowaty i nawet jak się go pomaluje nawet solidnie na biało, oczywiście są metody, żeby te pory zalać, ale czasem to jest po prostu bez sensu. Ja wolę w takim wypadku zrobić tralki albo bukowe i wtedy są całkowicie gładkie, albo jesionowe, z tego względu, że na jesionie również są pory, są one mniejsze jak na dębie, ale przynajmniej widać strukturę, strukturę samego drewna. Dlatego ja wybrałem na tralki materiał jesion. One są kwadratowe w przekroju czterdzieści na czterdzieści. Przewiduję, że na każdą stopnicę będą przewidziane dwie tralki. Tutaj jest istotne, bo tutaj jest pierwszy parametr, który jest istotny w momencie, kiedy montujecie albo chcecie zamontować tralki. Pamiętajcie, że inaczej, jak są tylko i wyłącznie w, w domu osoby dorosłe, spoko, możecie robić jakieś udziwnione wypełnienia i nie ma z tym problemu. Ale jeśli są małe dzieci, to pamiętajcie, że cała barierka musi być przede wszystkim bezpieczna. I tutaj najlepiej zrobić to w ten sposób, że jeśli macie pionowe tralki, to żeby odległości między jedną a drugą tralką nie przekraczała czternaście centymetrów. Dlaczego tyle? Ponieważ dziecko nie zmieści tam, nie przeciśnie się. Wiecie, jak, jakie są dzieci, próbują się wszędzie gdzieś tam wcisnąć, przecisnąć. Jeśli te tralki będą dość wąsko siebie, nie ma możliwości, żeby dziecko się przecisnęło, będzie to po prostu wygodne. Mówimy oczywiście o elementach, które są pionowe. Unikajcie rozwiązań poziomych albo gdzieś tam pod kątem na, na biegu schodów. Dlaczego? Oczywiście taka barierka na pewno w kalkulacji, w takiej pierwszej wycenie, jak ktoś Wam zrobi, będzie tańsza, ale dlaczego najlepiej unikać y, takich rozwiązań? Z tego względu, że jeśli elementy będą poziomo, to dziecko ma tendencję do wspinania się i będzie, będzie wykorzystywać takie poziome elementy jak drabinka i tutaj o tragedię nie jest ciężko, więc Tak jak mówię, jeśli tylko i wyłącznie osoby dorosłe, spoko, róbcie sobie co chcecie. Są naprawdę bardzo dużo ciekawych, pięknych wzorów balustrad, można, można wybierać, ale jeśli są małe dzieci, kierujcie się przede wszystkim bezpieczeństwem. Jeszcze nie dopowiedziałem jednej rzeczy. W domkach takich jednorodzinnych róbcie tak, że wysokość poręczy, czyli tralka plus poręcz, góra będzie w granicach dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów. To jest pierwsza sprawa, że to jest wygodne przy wchodzeniu. Mówimy o osobach dorosłych, nawet jakieś mniejsze dzieci też sobie poradzą. To jest taka, powiedzmy, uniwersalna wysokość, która będzie dla wielu osób wygodna. Specjalne przepisy mówią o wysokościach dla osób niepełnosprawnych lub w domkach wielorodzinnych lub użyteczności publicznej. Tam są troszeczkę inne te wysokości, jest to troszeczkę wyżej, ale tak jak mówię, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów to jest naprawdę w sam raz i jest to estetyczne i jest to wygodne. Tutaj mówiliśmy, mamy załatwiony temat, przynajmniej na razie, tralek i poręczy. Przejdźmy do słupków, bo to na, ten, na tą chwilę jest chyba najciekawsze. Moje słupki, już one są wstępnie sklejone. Za chwileczkę będę ściągał ściski, będę je dalej obrabiał, ale troszeczkę właśnie o moich słupkach. Mają one przekrój kwadratu, bok wyjdzie w granicach osiem i pół centymetra. Myślę, że na pewno mniej jak dziewięć centymetrów. Na górze chcę jeszcze zrobić tak zwaną czapkę, czyli takie zakończenie, żeby to bardzo estetycznie wyglądało. Wysokość takiego słupka, ja sobie przygotowuję je do samej góry, żeby miały w granicach sto dziesięć do stu piętnastu centymetrów. Najczęściej one są jeszcze później obcinane, ale jeśli montaż mam gdzieś dalej, warto sobie zrobić troszeczkę wyższe, żeby ewentualnie można było później dociąć. Jak zrobicie za niskie, no to już nie ma co docinać, tylko trzeba robić od nowa.
Tutaj jeszcze warto zobaczyć, że słupki nie są klejone tylko i wyłącznie z dwóch fragmentów, tylko są klejone naprzemiennie, tak żeby po prostu tych miejsc łączeniowych było więcej, wtedy one są bardziej stabilne. A tak jak tutaj widzicie, jak jest jakaś niedoskonałość typu, typu biel, ale zdrowa, ona idzie do środka, ona nie jest widoczna. Także tak przygotowane, już sformatowane słupki można po prostu wziąć i wyszlifować.
Słupki są wyszlifowane, czapeczki są pięknie zrobione. Całość jest zawoskowana, tym razem woskiem Osmo. Dodatkowo jeszcze wraz z moimi słupkami robią się takie elementy jak ostatni stopień, wykończenie na galerii, a tutaj jakieś inne rzeczy. A zresztą powiem Wam, bo to może być jako ciekawostka. Tutaj domyślcie się, trzy, dwa, jeden, co to może być? Tak, maszyna do szycia, miejsce na maszynę do szycia. Było troszeczkę problemu tutaj, znaczy problemu, kombinowania z wyfrezowaniem, bo to niby wydaje się wszystko, że jest proste, ale tak naprawdę jak trzeba to zrobić, to już takie proste nie jest, żeby wyszło idealnie, ale maszyna wychodzi na, na, na no super wchodzi na wcisk praktycznie. Oczywiście jest tam luz, jakby się tam coś miało ruszać, ale wygląda to dość zacnie. Dobra, i nie przedłużając, w tym momencie słupki muszą mi wyschnąć. Tak samo poręcz dębowa, wszystkie trzy fragmenty, yy, musi to sobie wyschnąć, a my widzimy się, znaczy wy widzicie mnie od razu zaraz, a ja przechodzę do kolejnych prac dopiero jutro. Będę już przygotowywał konkretnie tralki już do e, pakowania i tak samo słupki i całą resztę i będzie można jechać na montaż. Wszystko, co przed chwilą widzieliście, zostało wymalowane po raz drugi. Także e, jeszcze sobie gdzieś tam, no nie, można powiedzieć, że już jest suche. E, już zacząłem nawet sobie to e, powolutku pakować. Tutaj jeszcze widzicie same tralki. One są z jednej strony już są docięte, są w nie włożone śruby dwugwintowe. Akurat one są tutaj dość krótkie, bo pięćdziesiątki tutaj nie potrzeba jakiejś bardzo dużej siły, bo to jest tylko i wyłącznie tralka, ale samo już to powinno Was mniej więcej nakierować, w jaki sposób te tralki będą montowane do stopni. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Tak jak widzicie, białe są te tralki białe i pewnie się zapytacie, czym były malowane, więc powiem Wam, czym ja to maluję. Yy, więc pierwsza sprawa, na surowe drewno, oczywiście odpylone, wyszlifowane, nakładam, yy, na, nakładam izolant. Yy, Izolant nakładam w tym celu, żeby po prostu drewno, które będzie później malowane na biało, żeby nie wychodziły jakieś żółte, żółte plamy. Rozcieńczam go pół na pół z katalizatorem. W momencie, kiedy to, to jest już suche, dość szybko to schnie, albo na, jeśli to jest drewno iglaste, to nakładam drugi raz, jeśli liściaste, to wystarczy raz i jest ok. Później robię oczywiście przeszlif. Jak zrobię przeszlif, można zabrać się za lakierowanie. Ja od, od jakiegoś czasu e, korzystam z firmy Chemical. E, z polecenia, bardzo e, fajnie się to sprawuje. Sam lakier również jest dwuskładnikowy. Taki jest jego symbol. Tutaj bym wam, wam pokazał, pewnie by lepiej to wyglądało, ale jest zamaziane farbą. E, oczywiście on też ma swój katalizator. Można go nakładać e, i pistoletem, i z ręki. Efekty są i tak, i tak bardzo dobre. E, no ogólnie fajny produkt. Czyli w tym momencie już się przygotowuję właśnie do, do wyjazdu, do, no i pakuję sobie wszystkie mi potrzebne rzeczy i stopnice. Za chwileczkę będę zabierał się za, za słupki, te tralki. Jak zwróciliście uwagę albo nie, pak, pakuję je po dwie sztuki. W środek zawsze wkładam piankę. Jest to taka pianka dylatacyjna. Jest ona taka jak na przykład do wlewek, ona się, ją się stosuje do wlewek, ale jest bardzo dobra, bo jest dość, dość gęsta, dość twarda, fajnie to zabezpiecza. Dlaczego po dwa stopnie kładę? Z tego względu, że z każdej strony po prostu jest, jest spód, nawet jak tutaj się coś w czasie transportu zrysuje, to nie ma, nie ma problemu. Oczywiście w tym momencie na razie sobie zestreczowałem je z dwóch stron, za chwileczkę będę wszystko streczował w całości, tak żeby po prostu nic mi się podczas transportu nie porysowało, bo no po prostu byłoby szkoda. I to jeśli chodzi o barierki, to jest już cały zestaw, czyli mamy tralki, mamy słupki, mamy poręcze, wszystko jest wymalowane, gotowe, tylko i wyłącznie montować. I w sumie w tym odcinku to już będzie wszystko. A, no tak, jeszcze miałem pokazać, co do mnie przyszło.
Niech służy. Ale, ale tym się będziemy bawić dopiero jak, jak wrócę przy kolejnych y, projektach. Na pewno taka prasa przyda mi się w kolejnej realizacji, gdzie będę omawiał temat schodów zabiegowych. No myślę, że na pewno, znaczy myślę, na sto procent ułatwi to pracę i przede wszystkim przyspieszy. No ale tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam szczegóły, jeśli chodzi o przygotowanie wszystkich elementów na zrobienie balustrady. Jak na pewno widzieliście, albo to, co Wam nawet pokazywałem, mówiłem, to wcale nie jest takie proste. Często się wydaje, że a jak już są już schody gotowe, to balustrada to pikuś raz, dwa, trzy i zrobiona. A to nieprawda. Właśnie te wszystkie wykończenia, cokoliki, balustrady, podłączanie L E D ów, to zajmuje najwięcej czasu. Cały montaż schodów to jest raptem dwa, dwa i pół dnia i schody są mm, gotowe, a właśnie wszystkie te wykończenia typu balustrady, tralki, poręcze, yy, słupki, L E D y, cokoliki, to często zajmuje więcej czasu niż nawet położenie samych schodów. No ale cóż, no, żeby był komplet, żeby w całe, no, całe zlecenie było gotowe, no to również takie rzeczy się składają na to zlecenie. Więc cóż, w następnym filmie prawdopodobnie zobaczycie już sam montaż tego wszystkiego. Ja Wam w tym momencie bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli się film podobał, proszę o łapkę w górę i widzimy się już niebawem, bo widzimy się w środę, na którym, w którą będę odpowiadał na bardzo ciekawe pytanie, więc serdecznie Was zapraszam. Życzę Wam spokojnej niedzieli. Trzymajcie się. Cześć!